Elena Różnowska prowadzę dzisiaj całą tą uroczystość, przedstawiając po kolei koleżanki z grupy Babskie Oko.
Aneta Więcek-Zabłotna, funkcja organizacyjna. Myślę, że nie ma takiego podziału, kto co robi, robimy wszyscy razem.
Panie są autorkami obie zdjęć. Jest was ile? Skąd był pomysł i czy trudno było go zrealizować?
W grupie Babskie Oko jest nas 6 kobiet. Magdalena Różnowska, Maria Mikołajczuk, Agnieszka Pawluk, Hanna Kwiatkowska, Asia Maćków i Aneta Więcek-Zabłotna. Co jest ważne, pomagał nam również kolega, który jest fotografem i grafikiem, Adrian Rudzik. Ideą pomysłu była realizacja marzeń dzieci, które zostały objęte akcją, a realizacja była bardzo trudna. Tym większa jest nasza radość, że stoimy tutaj dzisiaj w pełni sukcesu, myślę.
Dwa, trzy słowa właśnie na temat procesu realizacji. Ile to trwało, kiedy zaczęłyście i jak to wszystko wyglądało?
Zdjęcia do tej akcji zaczęłyśmy przygotowywać już od czerwca, także to dosyć długo trwało. Spotykałyśmy się z różnymi technicznymi problemami, jednak nie poddałyśmy się, udało nam się tak wszystko sprawnie załatwić, stąd jesteśmy tutaj wszyscy razem i możemy pomóc tym dzieciom.
Czy to pierwsza wasza akcja tego typu, charytatywna? Może macie również jakieś inne, niezwiązane z dzisiejszym tematem wystawy?
Jeśli chodzi o akcję charytatywną, tak, jest to nasza pierwsza akcja, natomiast jeśli chodzi o ogólnie naszą działalność, to jest już nasza taka trzecia wystawa. Pierwsza wystawa była w zeszłym roku w CDT Medicus na ulicy Armii Krajowej pod tytułem Dzieciństwo. Drugą naszą taką wystawą była wystawa tutaj w galerii Kukum Arena w Pizza Hut pod tytułem Smaki i Kolory, a to jest nasza trzecia wystawa połączona właśnie z tą akcją charytatywną Podaruj dzieciom uśmiech.
Teraz takie informacje porządkowe. I ile dzieci wzięło udział w waszej kampanii? Czy trudno było dogadać się z opiekunami? No i może dwa słowa, czy od razu się zgadzali? Jak to wyglądało? Czego od was oczekiwano?
Zaczęło się, powiedzmy, od dzieci, które są w jakiś sposób z nami związane. Były to dzieci moich przyjaciół, którzy przyklasnęli akcji dwoma rękami.
Myślę, że kiedy postawione były te pierwsze koty, znaczy kiedy były postawione pierwsze kroki, następnym rodzicom było już o wiele łatwiej. Doszło do tego, że no niestety nie sprostałyśmy wszystkim potrzebom, które w pewnym momencie do nas zaczęły przybywać, czyli chętnych było naprawdę o wiele więcej aniżeli możliwości. Ostatecznie objęliśmy akcją 10 dzieci. I te 10 dzieci są prezentowane na banerach wystawienniczych, ich fotografie oczywiście.
Myślę, że od pań to wszystko. Teraz przydałoby nam się może...
Sieńko oraz Maćka i Zuzię.
W imieniu zarządu Galerii Cuprum Arena chciałabym bardzo serdecznie wszystkich powitać, w szczególności bohaterów naszej wystawy, a paniom, które je przygotowały, podziękować, że wybrały właśnie to miejsce na jej prezentację. Mam nadzieję, że takie eventy zwrócą uwagę społeczeństwa na problem, z jakim Państwo się borykacie i pomogą zmienić los tych maluchów, naszych tutaj bohaterów. Dziękuję bardzo.
Krótką historię, ideę oraz cel wystawy przedstawi Państwu Aneta Więcek-Zapłotna.
Roku temu zupełnie przypadkiem spotkałam Macieja Grzele. Nie wiem, czy o tym pamięta, ale wraz ze swoimi rodzicami dyskutował na temat walkera, takiego urządzenia, które pozwoliłoby mu, myślę, że pierwszy raz w życiu postawić samodzielnie pierwszy krok.
A takie urządzenie, proszę Państwa, możecie zobaczyć tutaj na banerze Wiktorii Jasińskiej. Ona jest podpięta w walker. Wygląda takie urządzenie troszeczkę na kształt chodzika dla małych dzieci. Jedynym zasadniczą różnicą między walkerem a chodzikiem jest cena. Proszę sobie wyobrazić, że ten walker w rozmiarach, który musiałby mieć Maciej, kosztuje jedynie 37 tysięcy. I już teraz wiem, dlaczego walker jest tylko w sferach marzeń tego młodego chłopaka. Proszę Państwa, i to był taki główny powód, dla którego postanowiliśmy zorganizować tę akcję. W miarę rozwoju wydarzeń okazało się, że ludzi, dzieci, które mają marzenia, na które niestety są potrzebne kolosalne pieniądze, jest dużo więcej. My chcemy pomóc oczywiście wszystkim dzieciom, ale nie możemy tego zrobić, więc 10 spośród wszystkich, które dziwnymi drogami, różnymi drogami do nas trafiały, zostały przez nas objęte tą akcją. Chciałam Państwu powiedzieć, że marzeniem Ali Jałosińskiej jest na przykład pojechanie pierwszy raz w życiu na turnus rehabilitacyjny i tu znowu w grę wchodzą pieniądze. Proszę Państwa, taki turnus kosztuje od 7 do 12 tysięcy. Chciałam powiedzieć, że Alię Jałosińską wychowuje jedynie mama. No nie stać ją po prostu na to, aby wyłożyć tę kwotę i zapewnić córce rehabilitację. Natomiast to, jak ważna jest rehabilitacja, może nam powiedzieć Zuzia, która, jak tutaj widzimy, siedzi na wózku, ale umie stawiać pierwsze kroki, przytrzymywana za rękę przez swoją mamę czy tatę. Ale Zuzia, jak widzisz, bardzo się opłaca ta twoja ciężka praca, bo wszyscy w to wierzymy, że będziesz kiedyś sama chodzić. Tak samo jak Brycia, moja kochana przyjaciółka, mimo że jest taka chrobra i uparta i tak nie lubi ćwiczyć, no niestety mama nie daje jej fochu w tym względzie i musi ćwiczyć, robi to codziennie. I też proszę sobie wyobrazić, że umie postawić pierwsze kroki samodzielnie, a co najważniejsze, umie już sama stać bez przytrzymywania. Tych marzeń jest naprawdę bardzo wiele. Akcja nasza poza wymiarem materialnym ma także uświadomić, przynajmniej bardzo byśmy tego chciały wszystkie, aby uświadomić społeczeństwu, że z niepełnosprawnością da się żyć szczęśliwie, że tak naprawdę ludzie niepełnosprawni mają te same marzenia, te same dążenia, te same cele, tylko mają o wiele trudniej w ich Realizacji. Dlatego my chcielibyśmy pomóc, jak tylko możemy, właśnie w zebraniu środków i w realizacji Waszych marzeń. Chcielibyśmy też zaapelować o tolerancję i akceptację drugiego człowieka, bo na pewno z nią będzie łatwiej nam wszystkim. Dziękuję bardzo.
Szczególne jeszcze podziękowania należą się Młodzieżowemu Domu Kultury za udostępnienie ekspozytorów oraz Pizza Hut za udostępnienie miejsca na poczęstunek. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy.
Dla Michała Tura, menedżera do spraw marketingu galerii, podziękowanie odbierze pani Ewa Sieńko.
Podziękowanie dla pana Damiana Ozgi, właściciela wydawnictw My Travel i prezesa agentury agencji reklamowej Eco Group.
Byłym kibicem drużyny Zagłębia. I tak jak każdy z nas ma marzenia. Jego największym marzeniem jest, tak jak wspomniała już koleżanka Aneta, postawienie pierwszych kroków samodzielnie. Do tego, aby wspomóc spełnić mu jego marzenie, jest potrzebny walker, który pozwoli Maćkowi postawić.